Podhale, kraina legend, nieugiętych górali i niezwykłych historii sukcesu. Dziś odkryjemy tajemnicę 10 najbogatszych i najbardziej wpływowych postaci tego regionu.
Numer 10 to Andrzej Stoch Junior, złote dziecko Podhala, które żyje jak z filmu. Syn niegdysiejszego miliardera Andrzeja Stocha seniora, przez wielu nazywany jest księciem Zakopanego. Majątek, który odziedziczył, to nie tylko pieniądze, to przepustka do świata, o jakim większość ludzi może tylko marzyć. Zrobiło się o nim głośno, gdy zorganizował swoje 28. urodziny w klimacie Harry'ego Pottera. Cała impreza odbyła się w zamkniętym na wyłączność zamku Czocha, gdzie gości obsługiwali czarodzieje, a menu podawano w magicznych księgach. Pokazy dronów, teatralne występy i prawdziwa miotła Nimbus 2000 jako prezent. To był wieczór, o którym pisały nawet zagraniczne portale lifestyle'owe. Na Instagramie Juniora roi się od zdjęć życia jak z katalogu luksusu. Biały Rolls Royce z dziecięcymi naklejkami, jego znak rozpoznawczy, tygodniowe wakacje na Malediwach na reset, śniadanie z widokiem na Dubaj i przypadkowe spotkania z celebrytami, które wyglądają jak zaplanowane kampanie reklamowe. Ale najbardziej zdumiewa to, że nie tylko on żyje jak z bajki. Jego siostra, Sabina, dostała od ojca w prezencie prywatne lotnisko pod Częstochową. Tak, pas startowy, hangar, wieża kontroli lotów, wszystko. Plotki mówią, że zamierza stworzyć tam butikowy terminal VIP tylko dla zaprzyjaźnionych rodzin biznesowych. Choć fortuna rodziny nie jest już tak gigantyczna jak za czasów seniora, nazwisko Stoch wciąż działa jak marka premium. Budzi emocje, zazdrość i szacunek, szczególnie na Podhalu, gdzie legenda rodu jest żywa jak nigdy wcześniej. Numerem 9 jest Adam Bachleda-Curuś, którego majątek szacowany na imponujące 1,3 miliarda złotych plasuje go wśród najbogatszych Polaków i regularnego bywalca prestiżowych rankingów finansowych, takich jak te publikowane przez tygodnik Wprost. Rodzina Bachledów Curuś to jedna z najważniejszych i najbardziej zasłużonych rodzin ziemiańskich Zakopanego, której korzenie sięgają jeszcze przed rokiem 1939. Już wtedy byli właścicielami prestiżowych działek położonych w najbardziej pożądanych lokalizacjach, wzdłuż słynnych Krupówek i pod majestatyczną Gubałówką. To właśnie ten majątek uczynił ich jednym z filarów lokalnej społeczności. Niestety, po II wojnie światowej i działaniach Polskiej Ludowej Władzy Ustawodawczej niemal cały dorobek rodziny został znacjonalizowany, a Bachledowie zostali zaledwie z trzema niewielkimi działkami. To dramatyczny cios, który na długo odcisnął piętno na kolejnych pokoleniach. Najmłodszy z rodu, Adam Bachleda-Curuś, musiał mierzyć się z tym dziedzictwem. Mimo niełatwych czasów, w latach 70. rozpoczął studia na Akademii Rolniczej w Krakowie, które jednak przerwał szykany ze strony władz komunistycznych. Typowy los wielu ambitnych młodych ludzi tamtej epoki.
Karierę zawodową Adam zaczął od produkcji okularów, by z czasem skierować swoje talenty ku rynku nieruchomości. Przełomem okazał się rok 2007, gdy wraz z synami założył grupę inwestycyjną Bachleda, która dziś zarządza setkami nieruchomości w Polsce i za granicą. W portfolio firmy znajdują się prestiżowe hotele, takie jak Mercure Kasprowy w Zakopanem czy luksusowy Bada Laksuli. Równolegle do biznesu Adam przez wiele lat aktywnie angażował się w życie miasta Zakopane, pełniąc funkcję burmistrza w latach 1995 do 2001. To właśnie on w 1997 roku złożył w imieniu górali wzruszający hołd Janowi Pawłowi II podczas papieskiej pielgrzymki do Zakopanego, co na długo zapisało się w historii miasta i regionu. Obecnie czwórka synów Adama, nazywana przez media książętami Podhala, kontynuuje rodzinne tradycje, prowadząc biznes i rozwijając inwestycje. Każdy z nich ukończył prestiżowe studia, co zapewnia firmie świeże spojrzenie i profesjonalne zarządzanie. Dodatkowo Adam jest stryjem znanej aktorki Alicji Bachledy-Curuś, co tylko dodaje rodzinie prestiżu i rozpoznawalności na arenie krajowej. Na miejscu ósmym znajduje się Andrzej Gut-Mostowy. To bez wątpienia jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci Podhala, która z powodzeniem łączy świat biznesu z polityczną działalnością. Jego majątek, szacowany na około 70 milionów złotych, plasuje go w czołówce najbogatszych osób w regionie. Swoją karierę rozpoczął w połowie lat 90., rozwijając działalność w branży turystycznej i hotelarskiej. Obecnie jest współwłaścicielem legendarnego hotelu Sabała w Zakopanem oraz współudziałowcem spółki Witkówski, zarządzającej popularnym wyciągiem narciarskim. W 2020 roku, obejmując stanowisko sekretarza stanu w Ministerstwie Rozwoju Turystyki i Technologii, przekazał większość udziałów w rodzinnych firmach żonie, Bożenie Gut-Mostowy, która od tej pory kieruje ich rozwojem. Według oficjalnych danych roczne przychody z wynajmu nieruchomości wchodzących w skład jego majątku sięgają kilku milionów złotych. Oprócz działalności gospodarczej, Gut-Mostowy przez lata pełnił funkcję posła na Sejm, gdzie był aktywnym promotorem rozwoju turystyki i inwestycji na Podhalu. Numerem siódmym jest Andrzej Stoch senior. Postać niezwykle barwna i kontrowersyjna w historii podhalańskiego biznesu. Zaczynał od hodowli świń w rodzinnej wsi Ząb, ale dzięki przedsiębiorczości i sprytowi szybko awansował do grona najbogatszych Polaków. Jego majątek w szczytowym okresie oceniano na około pół miliarda złotych i obejmował liczne prestiżowe nieruchomości na Podhalu i poza nim.
W czasach PRL-u, gdy w Polsce brakowało podstawowych produktów, Stoch wykorzystywał okazję, skupując resztki jedzenia z zakopiańskich restauracji, które wykorzystywał do karmienia świń. Dzięki temu zbudował dostawy mięsa dla licznej grupy turystów, co uczyniło go jednym z czołowych przedsiębiorców regionu. Po transformacji ustrojowej Stoch szybko zmienił profil działalności, inwestując w luksusowe lokale w Zakopanem, takie jak hotel Morskie Oko, restauracja Kolorowa czy lokal na szczycie Gubałówki. Jego imperium obejmowało również dom wczasowy Panorama, ośrodek Salamandra, osadę Czorsztyn oraz prywatne lotnisko pod Częstochową. W 2007 roku majątek Stocha wyceniano na 670 milionów złotych, co plasowało go w elitarnym gronie najbogatszych Polaków. Jednak sukcesy finansowe przyćmiły liczne problemy. Długi sięgały 14 milionów złotych, a egzekucje komornicze były na porządku dziennym. Stoch wielokrotnie próbował zabezpieczyć majątek, przepisując go na członków rodziny, co komplikowało działania wierzycieli. Jego biznesowe życie pełne było konfliktów i sporów, zarówno z konkurencją, jak i z prawem. W głośnym incydencie oskarżono go o blokowanie dostępu do posesji rywala poprzez postawienie kontrowersyjnego ogrodzenia. Ponadto w mediach pojawiały się informacje o zarzutach związanych z przestępstwami finansowymi. Numer 6 to Małgorzata Chechylińska, niekwestionowana królowa Zakopanego. Przez wiele lat Małgorzata Chechylińska była synonimem sukcesu i luksusu na Podhalu. Razem z partnerem zbudowała prawdziwe imperium hotelarskie, które w swoim zenicie obejmowało aż 3 prestiżowe hotele w Zakopanem, ogromny obiekt na Mazowszu, tradycyjną karczmę oraz prężnie działające biuro podróży. Dzięki temu zyskała miano Królowej Zakopanego i znalazła się w gronie najbogatszych Polek. Jej biznes był symbolem elegancji, prestiżu i wysokiej jakości usług, które przyciągały elitę z kraju i zagranicy. Niestety, ten spektakularny sukces okazał się bardziej kruchego fundamentu niż początkowo się wydawało. Problemy finansowe zaczęły narastać około 2013 roku, a spirala zadłużenia coraz bardziej zaciskała pętlę na jej imperium. Wobec rosnących długów Chechylińska podjęła szereg ryzykownych decyzji biznesowych, w tym sprzedaż jednego z hoteli, po wpłaceniu zadatku aż 20 milionów złotych, co dość niespodziewanie zostało wycofane. Te działania tylko pogłębiły kryzys i w efekcie doprowadziły do upadku firm oraz utraty zaufania partnerów biznesowych. Ostatecznie sytuacja stała się tak poważna, że kobieta trafiła do aresztu, a jej imperium przestało istnieć. Jej życie w czasach świetności przypominało niemal bajkę, luksusowe rezydencje, ekskluzywne eventy i wpływy w świecie biznesu. Jednak krytycy podkreślają, że fundamenty jej fortuny opierały się w dużej mierze na kredytach, co przy spadającej rentowności okazało się zgubne.
Na miejscu piątym znajduje się Marian Pędzimąż, czyli reniferowy wizjoner Podhala. Karierę biznesową rozpoczął jeszcze przed ukończeniem 20 roku życia, sprowadzając do Polski renifery z Finlandii, które szybko stały się jedną z największych atrakcji Zakopanego. Te egzotyczne zwierzęta szybko zyskały sympatię turystów i mieszkańców, stając się wizytówką Krupówek. Pędzimąż nie spoczął na laurach. Jego pomysłowość i charyzma pozwoliły mu rozwinąć działalność na inne miasta w Polsce, gdzie renifery również przyciągały tłumy. W 2005 roku wspominał, że inspirację zaczerpnął z telewizyjnego programu i choć początkowo traktował pomysł żartobliwie, szybko przerodził się on w realny biznes. Ponadto Marian był inicjatorem uruchomienia lodowiska niedaleko stacji narciarskiej Nosal, a także współwłaścicielem wielu lokali gastronomicznych i sklepów spożywczych na Podhalu. Jego działalność nie ograniczała się do prostych fast foodów. Był też właścicielem ekskluzywnych punktów gastronomicznych na Krupówkach i w okolicach. Jego nagłe odejście wstrząsnęło lokalną społecznością i wywołało falę spekulacji, bo pozostawił po sobie niezwykłe dziedzictwo i zapisał się w historii Zakopanego jako innowatora i wizjonera. Numer czwarty to Józef Dziubasik, architekt sukcesu Białki Tatrzańskiej. Uznawany za wizjonera i pioniera turystyki na Podhalu, Józef Dziubasik przekształcił niepozorną, rolniczą wioskę Białka Tatrzańska w jedną z najważniejszych destynacji turystycznych w Polsce. Jego majątek wycenia się na około 80 milionów złotych i obejmuje udziały w ośrodkach narciarskich, luksusowych hotelach oraz termach Bania, jednych z największych parków wodnych w regionie. Już w latach 80., w czasach, gdy większość mieszkańców Białki żyła z rolnictwa, Dziubasik zainspirował się austriackimi i włoskimi kurortami narciarskimi i postanowił stworzyć w Polsce coś podobnego. Zaczynał od prostych wyciągów na dawnych pastwiskach, które szybko rozwinęły się w nowoczesne stoki narciarskie z pełną infrastrukturą hotelowo-gastronomiczną. Jego wizja nie ograniczyła się do zimy. Dzięki termom Bania Białka Tatrzańska stała się popularna przez cały rok, oferując relaks w wodach geotermalnych z przepięknym widokiem na Tatry. Dzięki temu Dziubasik zapisał się jako jeden z największych inwestorów i twórców nowoczesnej turystyki górskiej w Polsce. Na trzecim miejscu naszego podium znajduje się Kamil Stoch, skoczek narciarski i przedsiębiorca z góralskim sercem. Kamil Stoch to prawdziwa legenda polskich skoków narciarskich. Pięciokrotny olimpijczyk, dwukrotny zdobywca kryształowej kuli oraz triumfator trzech edycji prestiżowego turnieju czterech skoczni. Jego majątek szacowany jest na około 10 milionów złotych, a większość dochodów pochodzi z nagród sportowych, lukratywnych kontraktów reklamowych oraz mądrych inwestycji, które planuje wspólnie z żoną Ewą.
Swój prywatny czas spędza w luksusowej willi w Zębie, rodzinnej miejscowości na Podhalu. Jego dom, położony w malowniczym otoczeniu, stał się symbolem sukcesu i oddania lokalnej społeczności, a sama ulica, przy której się znajduje, nosi imię Kamila Stocha. Stoch to przykład sportowca, który zbudował swoją pozycję nie tylko na podium, ale również na dobrze przemyślanym biznesie. W 2021 roku znalazł się w czołówce najlepiej zarabiających skoczków narciarskich na świecie, co pokazuje, że talent i pracowitość przekładają się na finansowy sukces. Warto też wspomnieć, że Adam Małysz, inna legenda polskich skoków, zgromadził majątek o wartości około 68 milionów złotych i po zakończeniu kariery aktywnie działa jako prezes Polskiego Związku Narciarskiego, wspierając rozwój sportu w kraju. Drugie miejsce podium zajmuje Wojciech Krzyściak, król gastronomii Zakopanego. Od skromnych początków, często pełnych głodu i trudności, do prawdziwego imperium kulinarnego, tak można opisać historię Wojciecha Krzyściaka. W dzieciństwie zdarzało mu się nawet kraść jedzenie, aby przeżyć, ale dziś jest jednym z najbardziej wpływowych przedsiębiorców na Podhalu. Jego biznesowa przygoda zaczęła się od sprzedaży saturatora z wodą gazowaną i syropami na ulicach Zakopanego. Szybko nauczył się, że sukces wymaga połączenia ciężkiej pracy z odwagą do podejmowania ryzyka. W latach 90. zauważył rosnący potencjał turystyczny Podhala i zaczął otwierać restauracje, które dzięki dbałości o detale zarówno w menu, jak i wystroju stały się ulubionymi miejscami zarówno turystów, jak i miejscowych. Dziś Wojciech jest właścicielem sieci restauracji oraz twórcą marki Księstwo Góralskie, która łączy tradycję z nowoczesnością i kieruje ofertę do najbardziej wymagających gości. Jego apartamenty, ekskluzywne produkty spożywcze, a także elementy wystroju wnętrz stały się symbolem luksusu z góralskim charakterem. Na miejscu pierwszym w naszej liście znajduje się Władysław Zamoyski, hrabia, który uratował Zakopane i Tatry. Choć nie był góralskim rodowitym mieszkańcem, wkład hrabiego Władysława Zamoyskiego w losy Zakopanego i całych Tatr jest nieoceniony. To właśnie dzięki jego odważnym decyzjom i wizji dziś możemy cieszyć się niepowtarzalnym urokiem tego regionu. Bez niego Tatry mogłyby dziś wyglądać zupełnie inaczej, pozbawione lasów, zdegradowane, a przede wszystkim nie leżałyby w granicach Polski. Jego działania to nie tylko wielki gest miłości do przyrody, ale także patriotyczna misja, która na zawsze wpisała się w historię kraju. Początek tej niezwykłej historii miał miejsce 9 maja 1889 roku, kiedy to hrabia Zamoyski na licytacji wykupił ogromne obszary polskich Tatr, lasy, polany, a nawet legendarne Morskie Oko za kwotę 460 tysięcy złotych reńskich.
Ta decyzja była czymś znacznie więcej niż finansową inwestycją. Był to akt ratowania unikalnej przyrody i kultury Podhala przed bezmyślną eksploatacją oraz dewastacją. W tamtym czasie Tatry były zagrożone masową wycinką lasów oraz planami przemysłowego wykorzystania terenów, które mogły doprowadzić do ich całkowitego zniszczenia. Dzięki determinacji Zamoyskiego udało się tego uniknąć. To on zainicjował budowę linii kolejowej Chabówka, Zakopane oraz nowoczesnej drogi do stolicy Podhala, otwierając tym samym region na rozwój turystyki i poprawę infrastruktury. Po zakupie tych ziem hrabia osobiście zarządzał posiadłością, inwestując własne środki w jej rozwój i ochronę. Dbał zarówno o zachowanie dziewiczych tatrzańskich lasów, jak i o rozwój Zakopanego jako kurortu, który miał stać się perłą turystyczną Polski. Najważniejszym dowodem jego patriotyzmu było jednak przekazanie całego swojego majątku narodowi polskiemu. Dzięki temu Zakopane, Tatry i okoliczne tereny stały się własnością publiczną, a ich niezwykłe bogactwo przyrodnicze objęto ochroną. Inicjatywy Zamoyskiego stały się inspiracją dla powstania Tatrzańskiego Parku Narodowego, który do dziś chroni unikalny ekosystem tego regionu i przyciąga miliony turystów z całego świata. Wyprzedzając swoją epokę, hrabia Zamoyski podszedł do ochrony środowiska z wyjątkową świadomością i nowoczesnością. Za swoje wybitne zasługi dla kraju, społeczną pracę i wielką ofiarność 10 listopada 1933 roku został uhonorowany przez prezydenta Ignacego Mościckiego Wielką Wstęgą Orderu Odrodzenia Polski, jedną z najwyższych cywilnych odznaczeń państwowych. A jeśli podobała Wam się ta podróż po finansowych szczytach Podhala, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dajcie znać w komentarzach, który z bohaterów zrobił na Was największe wrażenie.